Może oni tu tak odpoczywają.
Panie prezesie, najtrudniejsza chwila w trakcie przygotowań do tego debiutu to?
Najtrudniejsza chwila to była prezentacja dla analityków, czyli dla ludzi, którzy przyjechali z Londynu i z różnych miejsc na początku września i trzeba było zrobić dla nich prezentację. W wyniku tego powstały pierwsze raporty analityczne. Zaraz potem roadshow transakcyjne, czyli jeżdżenie po świecie, non-stop spotkania, że nawet trudne do policzenia, ale w ogóle cała transakcja, całe to przedsięwzięcie wyjątkowe, to jest coś rzadkiego nawet dla bankierów inwestycyjnych, nawet dla funduszy wyspecjalizowanych w instytucjach finansowych, to jest jednak rarytas, więc każdy do tego podchodził z taką, można powiedzieć, nadzwyczajną uwagą.
Panie prezesie, kurs otwarcia bardzo wysoki, przebitka ponad 20%. Jest pan zadowolony z tego wyniku?
No ja naprawdę, tak jak nigdy się nie koncentrowałem na tym, jaki jest kurs spółki, spółek innych debiutujących, tak samo, no tu oczywiście była pewna emocja dodatkowa, specjalna, ale wydaje mi się, że ważniejsze nawet jest to, że są bardzo wysokie obroty, że prawdopodobnie jest bardzo zróżnicowana strona kupująca, że prawdopodobnie kupują również inwestorzy indywidualni nasze akcje. A więc to gigantyczne zainteresowanie i popyt ze strony inwestorów zagranicznych, to wielkie zainteresowanie ze strony polskich instytucji, no i wreszcie to fantastyczne zupełnie, ta fantastyczna popularność tej oferty wśród inwestorów indywidualnych. Nie zawsze tak jest, ale w tym przypadku to moim zdaniem jest to po prostu modelowe.